Zadanie, dzies- zadanie dziesiąte. Proste o równaniach taka i taka są równoległe. To jest ważne tutaj, są równoległe. I tak, jak zwykle w tablicach maturalnych macie wszystko łącznie z informacją na temat par prostych. Ja tutaj ją wkleję. Mm. Hop. Dobra. I nas interesuje ten moment. Są równoległe, gdy obydwa współczynniki, czyli te liczby, które stoją przy x, są sobie równe. Więc zaznaczmy jedną liczbę, jedną no, liczbę, która stoi przy x, jej jeszcze nie znamy, ale ją poznamy, a tu druga. I to ma się sobie równać. Czyli m plus jeden musi być równe dwa m minus dwa. To przerzucę tu, a m przerzucam na drugą stronę. I otrzymuję jeden plus dwa równa się dwa m minus m, czyli trzy równa się m. Odpowiedź poprawna to odpowiedź D.